Cycki! <laughs> Oczywiście, jakie piękne zbliżenie na owe cycuchny. No cóż, ludziska, amatorem cycków piersi buforów jest nie jeden z nas, ale na powyższym materiale udowodnię wam, że nie wszystkie takie piersi, co się świecą, nie wszystkie cycki są dobre. Mianowicie chciałbym wam dzisiaj zaprezentować bardzo wyjątkową konstrukcję pancerną, żeby nie powiedzieć bodaj jedną z najbardziej dziwacznych maszyn całego owego tytułu, którą taktyka gry jest tak potwornie niestandardowa, że wręcz wydaje się być idiotyczna, wręcz wydaje się być totalnie nieprzemyślana, kretyńska, a mimo wszystko potrafi popłacać, dlatego że specyficzna charakterystyka owego pojazdu sprawia, że jest to chyba jedyna maszyna w całej grze, która nadaje się do prowadzenia efektywnego ostrzału z pozycji tak zwanego odwróconego sidescrapa i to z wystawionym ostentacyjnie na wroga przodem. No ale dobra, do tego za chwilkę przejdziemy. Oczywiście witam was bardzo serdecznie, wszystkich razem, każdego z osobna, na kolejnym materiale z epickich bitew w grze World of Tanks. Z tej strony jam ci to jest Grzechu 40 i dzisiaj prezentuję wam cycki, tfu, to znaczy T28 Concept. <laughs> Cudowny pojazd, który tak naprawdę, no już mogę troszeczkę wyprzedzić czas i powiedzieć o nim coś w woli podsumowania, jest bardzo zależny od wczytania. To znaczy zupełnie inaczej się nim gra przy fajnym, miłym wczytaniu, zupełnie inaczej jak was dupnie niegodziwie, ale do tego zaraz przejdziemy. Na dobry start powiedzmy coś niecoś na temat samej konstrukcji, co to jest, z czym to się je. Jest to pojazd również dosyć unikalny, tak jak ostatnio prezentowany przeze mnie T55A, tak i tutaj nie jest to drzewkowa maszyna, ona była do zyskania przez graczy w ramach misji osobistych. Był to drugi pojazd do schwytania w drugiej, nie przepraszam, w pierwszej kampanii to było jeszcze drugi pojazd do schwytania w nasze obleśne raciżyska, przy założeniu, że jest to tank destroyer amerykański siódmego tiera. Jest to całkiem specyficzna konstrukcja, no T28 Concept, można spokojnie go podsumować, iż jest to maszyna super ciężka, przełamania frontowego, chociaż posadowiona na tierze siódmym, więc coś dosyć wyjątkowego. Powiedzmy 2-3 zdania o jej statystykach. Działo. Damage z tego co widzicie, może nie do końca widzicie, delikatne low hity tu leciały, ale damage jest całkiem przyzwoity. 320 punktów damage'u na strzał, jak na tych tierach, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Do tego, no niestety, pewna niemała łyżka dziegciu, czyli penetracja, która jest bardzo inwazyjną wadą owej konstrukcji. Mamy zaledwie 181 mm peny na zwykłej pestce. To jest dosyć mało, tym bardziej jak na TDK, a 224 mm na pocisku goldowym. Wydawałoby się, że to może wystarczyć. 224 mm, no większość ósemek przebijemy, damy sobie radę, ale to jest siódmy tier.
Więc was tutaj w najbardziej hunowatych wczytaniach wpierdupcy na dziewiątki. Chyba nie muszę wam mówić, czy też specjalnie długo was uświadamiać, że przeciwko dziewiątce, dobrze opancerzonej dziewiątce, będziecie kompletnie stuprocentowo bezradni. Z penetracją rzędu 224 nie zrobicie jej totalnie nic. To jest ogromna wada. Do tego czas celowania 2,3 sekundy, no chciałoby się ociupinkę krócej, trochę lepiej, ale jakoś to powiedzmy wytrzymamy. 0,4 celność, fatalna, więc już mamy słabą penetrację, słabą celność, no kurde, nie najszczęśliwiej się zaczyna ta przygoda z T28 Concept, prawda? <laughs> Ale pamiętajcie o tym, że zawsze tym podobne dane statystyczne decydują o tym, że mamy do czynienia z pojazdem, który powinien walczyć na close combat, czyli w zwarciu, na bliski dystans. 0,4 celności to jest po prostu wielki celownik, więc jeżeli będziecie stali daleko od wroga, tak jak przystało na wiele TD-ków, po prostu go nie traficie. Tak? Natomiast, co ciekawe, macie aż 60 pocisków zapasu amunicyjnego, więc nie wystrzelacie się tym, chociażbyście się postarali. Spokojnie, nie zabraknie wam amunicji, możecie oddawać strzały niepewne, no i raczej nie będzie to niczym negatywnym sygnowane. Potężna wada, no już kolejna, którą wymieniam, tej konstrukcji, to jest, co ciekawe, jej depresja i elewacja. Depresja wynosząca zaledwie minus 4 stopnie, to jest fatalnie, to minus 5 to już jest źle, a minus 4 to jest po prostu scumbagowe, to jest już okropne, więc będziecie mieli ogromne problemy, żeby wystawiać się na wroga, będziecie mieli ogromne problemy, żeby móc opuścić na niego działo. Słabo. Ale no muszą być jakieś zalety. Zanim do nich mimo wszystko przejdziemy, to jeszcze wam powiem o mobilności. Mobilność, no jak się łatwo spodziewać, jest to konstrukcja super ciężka, tak? Przełamania frontowego nie może być dobra. I jak widzicie, nie jest. No jeździ to sobie. Może nie jakoś potwornie źle, to nie jest najgorsza mobilność tych tierów, ale mimo wszystko no nie zasługuje na specjalne oklaski. Dobra, i teraz zrobimy to, co łaknę zrobić, to znaczy pozwólcie, że w tym momencie opowiem wam o pancerzach, bardzo pokrótce, bo o nich będę mówił zaraz, ale chcę właśnie powiedzieć o tym, co zrobił gracz, to znaczy o tej konwencji odwróconego side scrapa, którą tutaj widzimy. Aha, nie jestem w stanie oddalić teraz nagle kamery, przed chwilą mogłem, goddammit, gro, halo. <laughs> O, teraz mogę. Zobaczcie. Takie ustawianie się ową konstrukcją wbrew pozorom jest bardzo mądre. Takie wystawianie się na wroga z węgłów, z jakichś budynków, z jakichś gruzowisk czy jakichkolwiek innych przeszkód, wbrew obiegowej opinii, to wydaje się być debilne. To widząc takiego gracza pomyślelibyście, no wariat, no po prostu debil, no co, no nie wiem, 5 godzin rozegrał w tej grze, no jak się tak się nie wystawia na wroga, tak? W tym przypadku to jest dobra praktyka, właśnie tak się wystawia na wroga, dlatego że przód macie diablo mocny, bardzo dobrze opancerzony, no czołg super ciężki, raczej pojazd, no nie bardzo czołg, ale powiedzmy, no powiedzmy w cudzysłowie czołg przełamania frontowego, super ciężki, więc dobrze opancerzony.
Tym bardziej, że w takiej pozycji jeszcze dodatkowo kątujecie ten przód, dzięki czemu osiąga jeszcze lepsze statystyki możliwości rykoszetowania pocisku wroga. Natomiast największe wasze weak spoty znajdują się, o ironio, po lewej i prawej stronie góry korpusu, dosyć wycofane z tyłu są, zobaczcie. Więc jeżeli wystawiacie się w taki sposób, to są te słynne cycki właśnie. Tutaj i tutaj, no pojazd przełamania frontowego, więc tutaj stanowiska z ciężkimi karabinami maszynowymi, obrotowe stanowiska, żeby można było sobie poradzić z nacierającymi, przeważającymi siłami wroga. No niestety nie są najlepiej opancerzone. Tutaj cycek, tutaj cycek, to są właśnie wasze największe weak spoty, ale zobaczcie, co się dzieje. W momencie, kiedy w ten sposób wystawiacie się na wroga i gracz tutaj wiedział, co robi. W momencie, kiedy tak się wystawiacie na wroga, on tych weak spotów nie widzi. Prawda? Więc bardzo wielki problem, ogromne weak spoty, tak jak na KW5, ale z drugiej strony, odpowiednio ustawiając tą maszynę, jesteście w stanie stuprocentowo zastawić swoje weak pointy, swoje słabe strony. I to właśnie sprawia, że jest to tak ciekawa maszynka, tak intrygujący pojazd. Dobra, włączymy sobie upływ czasu, już normalnie nie będę was tutaj zadręczał. Jedna, druga, ok. Normalna prędkość, więc zacząłem mówić o mobilności. O pancerzach zaraz dopowiem, natomiast teraz mobilność. Mobilność jest słaba, ale umiarkowanie słaba. To znaczy jest wiele pojazdów w tej grze, które znacznie gorzej mają, więc powiedziałbym, nie jest najgorzej, jak się dało, prawda? Mianowicie, mamy tutaj 72 tony masy właściwej na siódmym tierze. Zobaczcie, takie super ciężkie gówno, to jest potwornie ogromna maszyna, bardzo ciężka, bardzo potężna, 72 tony, super ciężki czołg. 960 koni mechanicznych, co daje nam stosunek mocy do masy, no nie najszczęśliwszy, 13,7 na tonę, oczywiście koni mechanicznych na tonę pojazdu, no po prostu słabo, ale prędkość maksymalna nie jest aż tak debilnie zła, dlatego że mamy tutaj 29 km na godzinę. Chyba was nie muszę przekonywać o tym, że niektóre pojazdy, wolne pojazdy, dobrze opancerzone tych tierów mają znacznie mniej. Więc, no, nie aż taki diabeł straszny, jak go malują. Zobaczcie, gracz się tutaj spokojnie rozpędza, jest napisane, dane pisane, 29 km na godzinę. Gracz bezustannie rozpędza się do 30. Więc nawet rozpędzacie się do lepszych prędkości niż to, co jest napisane. To jest ciekawe, nie? Oczywiście to nie wszystko. Jeszcze można by było w przypadku pancerzy, bo teraz do nich przejdę, opowiedzieć Wam o samych HP-kach. Mamy tutaj 880 health pointsów, to jest bardzo dobrze, jak na te tiery macie duży zapas HP-ków, chociaż też no nie najlepiej, bo z tego co wiemy na tym tierze jest na przykład takie AT-15 brytyjskie, które ma 1250 HP-ków, prawda? Inna kwestia, że to jest siódmy tier, będzie Was losowało na dziewiątki. Dla niektórych maszyn możecie być na jeden strzał z dobrym losowaniem i też to trzeba mieć na uwadze. Zobaczcie, jaka bitwa, no kurde, jak ja ją po raz pierwszy zobaczyłem, to już wiedziałem, że muszę z niej coś nagrać, no. <laughs> I gracz został sam na trzech wrogów. No coś niebywałego. Oczywiście gracz ogarnięty na coli sobie tutaj ciśnie i wcale się nie przejmuje i cały czas, zobaczcie, realizuje tą doktrynę odwróconego sidescrapa, całą bitwę. I doskonale wie gościu, co robi.
Dwóch wrogów, jeden nasz prowadyr został. No i powiedzmy coś o tych pancerzach. 203 mm z przodu, przy czym to jest 203 mm nieskontowane, ale to jest stała płyta, tak? Ona nie ma żadnych dekontów, więc możecie sami się skontować, dzięki czemu będziecie w stanie zwiększyć tą efektywną możliwość rykoszetowania pocisków wroga. Weak spotem, co ciekawe, poza jeszcze tymi cyckami po lewej i prawej stronie, bo powiem tak, znowu nie mogę oddalić, Chryste Panie, co się to Janie Pawla. Dobra, powiem tak, żeby szybko się uporać z tymi pancerzami. Już nadmieniłem, że cycki to są niestety weak spoty. W tym przypadku cycków nie lubimy. Wiem, z trudem mi to przez gardło przeszło, ale mimo wszystko w tym przypadku cycków nie lubimy, dlatego że są one bardzo słabe, mają przedział pancerza od 101 do 218 mm, czyli mimo wszystko wrogowie będą się w stanie w to wgryzać. Środek nie do przebicia, ten element 250 mm też zaokrąglony, będzie się odbijać na potęgę, więc naprawdę bardzo dobrze opancerzony. Co ciekawe, ta płyta, tak jak mówiłem, 203 mm wydawałoby się mało, ale jak się tak ustawicie do wroga, możecie tą wartość jeszcze zwiększać zza budynków, więc jak na siódmy tier to jest bardzo dobry pancerz. Do tego jeszcze dochodzi stanowisko kierowcy, które jest doskonale opancerzone wbrew pozorom, natomiast górna płyta jest już słabiej opancerzona i tutaj możecie się wgryzać, mając załóżmy tak ze 170-180 mm peny, ale nikt o tym nie wie i nikt tam nie celuje. Tak więc to bym raczej nie tyranizował tej płyty, ale też warto zauważyć, że tutaj łatwo jest się w stanie wgryźć, chociaż ona jest ładnie pochylona, więc też myślę, że będzie w stanie sporo, chociaż ze względu na swoją pochyłość, w stanie odbijać. I co ciekawe, same brzuszek. Brzuszek, który no niby w pewnym elemencie jest dosyć słaby, ale obok siebie ma jeszcze drugą płytę, bo niby rzeczywiście ma tutaj taką płytkę cieniutką, która ma 140 mm grubości, więc powiedzielibyśmy, warto tam celować, ale nie, dlatego że zaraz obok jest druga płyta brzuszka, która ma 242 mm grubości. Więc brzuszek nie nada, tam nie przebijecie, już lepiej jest te cycki celować, ewentualnie gdzieś tutaj, no chyba że macie dużo peny, to po prostu walicie tutaj, już się niczym nie przejmujecie. I tyle. Tyle jeżeli chodzi o pancerze. Konstrukcja całkiem ciekawa, ma dziwaczny kształt, dziwaczne opancerzenie, to i zasługiwała na specjalne omówienie z wielkim pietyzmem. Czym to wszystko się je? Z czym to jest związane w ostatecznym rozrachunku? Może teraz skupię się na bitwie, a w podsumowaniu jeszcze powiem, z czym to się je, co to tak naprawdę oznacza, ten dziwaczny pancerz, bo to jest bardzo niestandardowe, więc ciężko jest być może niektórym to zrozumieć. No i co? Widzimy. Wrogów zostało poniekąd dwóch, my jesteśmy sami jedni, przy czym wroga jest arta, więc gdyby wrogowie byli ogarnięci, arta by się dobrze ustawiła.
Ten pan by tylko spotował naszego bohatera, efektem czego byliby to w stanie być może jeszcze wygrać. Natomiast tak nie jest. Wróg był wyspotowany, że jedzie w to miejsce, więc no logicznym było, że się tam pojawi. Tak więc jeżeli chciałby zmylić naszego bohatera, to powinien wyjechać z drugiej strony. Mimo wszystko wyjechał tam, gdzie dokładnie się tego bohater spodziewał, więc niedopatrzenie spore. Hamel niby strzelił, ale strzał niewielki za 105, więc powiedzmy niespecjalnie naszego bohatera to zabolało. Mamy jeszcze 300 punktów HP-ków, wrogowie cały czas mogą to wygrać, jeżeli odpowiednio będą zagrywać, to znaczy jeżeli ten met będzie spotował naszego bohatera podarte, będą to jeszcze w stanie zwyciężyć. No ale czy rzeczywiście tak się stanie? Na razie 6 fragów, 5000 punktów damage'u i 2000 punktów damage'u odbitego. No nie, tak się nie stało z tego co widzieliśmy. Pan wyjechał w delikatnie nieogarnięty sposób. Mógł łatwo zaświecić naszego bohatera, dlatego że to jest potężna kolubryna, która nie ma tutaj krzaczków, nie ma zbyt dobrych współczynników do kamuflażu, bo jest ogromna, no ale mimo wszystko na tym etapie bitwy już widzimy, że losy batalii się ociupinkę odwróciły. Hamel, oczywiście dwa fragi, jest to artyleria, może prowadzić ostrzał na wielki dystans, ale kto mu zaspotuje, kto mu zrobi spota, kto zaświeci tego wroga, prawda? Skąd Hamel ma wiedzieć, gdzie ten przeciwnik stoi? Ma strzelać na chybił trafił, czasami i takie bitwy się widuje, że na chybił trafił ktoś jest w stanie zdekapować bazę, ale mimo wszystko tutaj, no tym bardziej jeżeli gracz robi takie rzeczy, prawda? To akurat było nieogarnięte, bo Hamel zobaczył z widoku Boga, z widoku satelitarnego, że coś się przewróciło. I nawet do tego żadnych modów nie potrzebował, po prostu widział, że coś się przewraca, więc dokonał strzału. No mimo wszystko bardzo ładnie opancerzona konstrukcja, więc strzał poniekąd za zero. Ta pestka spadła gdzieś obok. Myślę, że bardziej tutaj gracz oberwał splashem niż samym pociskiem. Gdyby ładniej polosowało, gdyby ten pocisk się wgryzł w jakąś słabo opancerzoną płytę, kto wie, jakby ta bitwa mogła wyglądać, ale rzecz jasna tak się nie stało. Natomiast apel do was, jeżeli kapujecie bazę, wróg ma artę albo cokolwiek jeszcze zostało przy życiu w drużynie wroga, nigdy niczego nie przewracajcie, bo to jest pierwszy koronny błąd owej taktyki. Każdy, jeżeli kapujecie bazę, każdy na tą bazę się będzie patrzył, prawdopodobnie spoza waszego zasięgu spotowania, i on to zobaczy, że coś się przewróciło, już z momentu odda strzał w to miejsce, nawet jeżeli nic nie zobaczy. To wie, że tam coś musi być, prawda? No i Hamel chciał podjechać, żeby zaspotować. Odważna akcja, ale dosyć nieprzemyślana, to znaczy z łatwością. Dzięki temu nasz gracz wygrał 8 fragów, prawie 6000 punktów damage'u, 2160 HP-ków odbitych, to pokazuje moc tych pancerzy. I właśnie teraz to, co chciałem powiedzieć na samym początku, specyfika tej konstrukcji, czyli słaba penetracja, rozjeżdżające się działo ze słabą celnością, No, nawet przy okazji te wychyły, ale wychyły to już powiedzmy pal 6, chociaż to jest potężna wada. Słaba penetracja, słaba celność oraz doskonałe pancerze sprawiają, że tym trzeba grać w pierwszej linii. To nie jest pojazd do kampienia na dystans, to nie jest maszyna wsparcia, ona powinna toczyć prym na froncie, trzymać się w pierwszej linii, ciemiężyć tego wroga, wystawiać się odwróconym przednim sidescrapem na niego i w tym momencie robić solidny damage. Tyle tylko, że pojawia się pewien problem. Problem dwojaki. Pierwszy problem tej maszyny to są artylerie, bo ten, kto stoi z przodu, zawsze się będzie świecił jako pierwszy, więc w tą maszynę, która stara się przełamać front, artyleria zawsze stara się celować. A to jest wolne i ciężko wam będzie wymanewrować pociski artyleryjskie. Trzeba być na to przygotowanym, więc myślę, że osłona przeciwodłamkowa być może nie jest tutaj głupim wyborem. Natomiast druga kwestia jest taka, że jest to maszyna, to nie jest słaba maszyna. Pomimo tego faktu, że ma bardzo wielkie wady, choćby ta depresja jest naprawdę fatalna, ale to nie jest słaby czołg, naprawdę. Musicie mi uwierzyć. Tyle tylko, że ekstremalnie mocno zależny od wczytania. I to trzeba mieć bardzo usilnie na uwadze, że niestety czasami będziecie wczytywani do bitew, gdzie jesteście typowym foodem, nie jesteście w stanie zrobić nic. Jak was ładnie wczyta, no to możecie ugrać taką bitwę, jaką tutaj widzieliście. To znaczy przejeżdżamy przez całą drużynę wroga praktycznie jak przez masło, robimy co chcemy z tymi wrogami, bo bardzo często jesteśmy bezkarni, nie są w stanie wrogowie nas przebić. Natomiast jeżeli was wczyta nikczemnie, no to niestety, ale wszystkie zalety tej konstrukcji są momentalnie negowane. Bo nie przebijecie wroga, nie przebijecie tym dziewiątki dobrze opancerzonej, możecie o tym pomarzyć, nawet weak spota. A inna kwestia, że wróg was przebije wszędzie. Bo na przykład jak na was wyjedzie takie E75, no to dziewiąty tier już takich pancerzy się nie boi. Więc to sprawia, że jest to bardzo mocno niezbalansowana maszyna. Bo przy ładnym wczytaniu wymiata, ale przy złym wczytaniu jest niestety zamiatana. Das Victoria! <laughs> Aż przypomina mi się gra Legion. Prawdopodobnie nie kojarzycie, to był początek komputerów osobistych, bardzo zamierzchłe czasy, grafika niezwykle symboliczna, ale to była fajna gra strategiczna i powiem wam szczerze, fajnie tam teksty leciały. Między innymi Das Victoria! Oj, przypomina się Legion. <laughs> Tak czy inaczej, ludziska, no z tego co widzicie, rzeczywiście było to zwycięstwo. Bardzo dużo medali, oznaka mistrzowska 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 medali. Damn! Naprawdę dużo, bardzo dużo pocisków wystrzelanych w naszych oponentów i zobaczcie, że nie nawiązywaliśmy walki z wrogami na specjalnie długi czas. Zazwyczaj walka z przeciwnikami tutaj wyglądała tak, że jedna pestka we wroga, dwie pestki we wroga. No, troszeczkę odstępstwem od owej reguły jest tutaj KW3, w które wystrzeliśmy aż 4 pociski, ale dwa pociski po prostu się odbiły od pancerzy.
Owego potężnego lewiatana drzewka radzieckiego. Co to oznacza? Nie oznacza to, że po prostu nie mieliśmy okazji oddać więcej strzałów w stronę przeciwników, czy na przykład nam uciekali. Nie, nie, nie. Chodzi o to, że damage na strzał rzędu 320 na tych tierach jest na tyle mocny, że czasami potrafi po prostu szybko zamiatać tych przeciwników i dwa strzały i wroga nie ma, prawda? To trzeba mieć na uwadze. 109 tysięcy kredytów zarobionych, niemal 110 tysięcy kredytów zarobionych na brudno. Na czysto tego za wiele pewnie nie będzie, ale zobaczymy. 27 tysięcy, no ponad 27 tysięcy punktów doświadczenia. Jeżeli chodzi o ogólny wynik, prawie 6 tysięcy punktów w damage'u na siódmym tierze, no znakomita batalia, 8 fragów, 2102 punkty bazowego expa. Bardzo ładną bitwę też ugrał T45, raczej 45 TP Habicha. Ponad 2000 punktów damage'u, naprawdę fajny wynik. Natomiast też bardzo szybko został zrebalansowany przez naszego bohatera. No i ostatnia ramka, z tego co widzicie, jak mówiłem, mamy tutaj potężną dozę zapasu amunicyjnego rzędu 60 pestek. W takiej bitwie wystrzelaliśmy 27 pocisków, więc myślę, że no nie ma takiej siły, żebyście się realnie wystrzelali w bitwie. Natomiast jest taka siła, żebyście wyszli na minus. Dlatego, że to był bardzo dobry wynik, a zobaczcie, i to było zwycięstwo, co też popłaca, a zobaczcie, wychodzimy zaledwie 37 tysięcy kredytów na plus. Tam teoretycznie były różnego rodzaju konsumable używane, goldowe pociski i tak dalej, ale tutaj muszą iść w ruch goldowe pociski. No może nie przy takim wczytaniu, jakie tutaj widzieliśmy, ale mimo wszystko często korzystacie z golda na tej konstrukcji, dlatego że przy złym wczytaniu, no to zwykłą pestką jesteście bezradni, prawda? Tak więc nie liczcie na to, to jest bardziej taki smaczek, taki rarytas, unikat, którym można się czasem pobawić, ugrać coś śmiesznego. Mnie też tymczasem, bo ja mam ten pojazd, mnie też tymczasem śmieszne bitwy wchodzą. I banan pojawia się na twarzy. Natomiast no raczej nie można tego traktować jako jakąś maszynę do zarabiania. Bardziej taki smaczek, rarytasik. I tak jak mówiłem, powtórzę jeszcze raz, jest to bardzo mocno niezbalansowana konstrukcja. Nie oznacza to, że jest to zły pojazd. Bo w przypadku dobrego wczytania, no naprawdę jest całkiem fajny i ładne wyniki tym można robić i samemu mnie się czasem zdarzało. Przy ładnym wczytaniu naprawdę przejeżdżać przez drużynę wroga niczym kombajn przez pole zboża, prawda? No ale mimo wszystko powiedzmy sobie szczerze, że no każdy kij ma dwa końce. Raz was w tej grze wczyta ładnie, a 5 razy was wczyta nieładnie. I co wtedy? I wtedy niestety macie ręce w majciusiach z uwagi na to, że nie jesteście często w stanie zrobić nic, ewentualnie bardzo niewiele. Bo sposób rozgrywki tej maszyny, który jest wymuszony przez statystyki, sprawia, że przy złym wczytaniu, wiecie, To nie jest tak, że inne niezbalansowane konstrukcje też sobie tak źle radzą przy złym wczytaniu, dlatego że najgorzej radzą sobie właśnie pojazdy przełamania, bo one muszą być z przodu i one muszą na siebie przyjmować cały damage. Jeżeli was wczyta fajnie, to jest super. Jeżeli was wczyta na dziewiątki, no to tak, na dystans nie pogracie, działo nie pozwala. Ale w zwarciu też nie pogracie, bo już nie macie tych pancerzy na dziewiątkach. No i pojawiają się problemy, dlatego też czasami da się tym ugrać bitwę, gdzie zrobicie załóżmy jeden pocisk, ewentualnie dwa pociski z damage'em, no ale mimo wszystko no, uznam, że pojazd dosyć rozedrgany, bywa fajny, bywa niefajny, bardzo zależny od wczytania, z pewnością ciekawy rarytasik, warto go opracowywać, warto go zdobyć w misjach osobistych, z uwagi na to, że jest to po prostu taka śmieszna konstrukcja, bardzo nietypowa, którą się dosyć awangardowo gra, choćby ze względu na cycki, prawda? Tak więc również to sprawia, że śmiesznie jest tym czasem sobie zagrać jakąś bitewkę. To jest właśnie taka śmieszka, heheszka, taka zabaweczka, tym bardziej, że wygląda całkiem dziwacznie, prawda? Więc model jest stworzony stuprocentowo od podstaw. To nie jest tak jak w przypadku T55A, że widzimy kalkę czegoś, co już jest w grze. Tutaj powstała nam zupełnie nowa konstrukcja, śmieszna, bardzo zależna od wczytania. Tyle mogę powiedzieć. Jestem ciekaw waszej opinii. Czy osobiście uważacie, że T28 Concept jest dobrą maszyną, czy też uważacie, że no raczej siarnidłem wieje? Jestem ciekaw, piszcie w komentarzach. Na razie ode mnie to tyle. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie o Patronite. Dzięki niemu nagrywam nowe gry. Hej ludziska, cześć!